Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest piątek 34 tygodnia zwykłego. No i dalej kontynuujemy lekturę 21 rozdziału Świętego Łukasza. Dzisiaj wiersze 29 do 33. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Tak, właśnie, więc Jezus kontynuuje, że tak powiem, <laughs> dodawanie otuchy. Prawdę mówiąc, u mnie od wczoraj tak niesie taki temat Boga żywego, że we wczorajszym pierwszym czytaniu król Dariusz, patrząc na to wszystko, co się dzieje z Danielem, na jego sposób życia, na jego wierność wobec Boga, wytrwałą wierność i na to, że ten Bóg właśnie ocalił Daniela nawet z paszczy lwów, no to dochodzi, to dwukrotnie to powtarza, dochodzi do przekonania, że mówi do Daniela: twój Bóg jest naprawdę Bogiem żywym, nie? Bogiem żywym. Tak, i święty Piotr też wyznaje pod Cezareą Filipową, mówi do Jezusa: ty jesteś Syn Boga żyjącego, Syn Boga żywego, tak to jest przetłumaczone, a właściwie święty Piotr użył właśnie imię słowu czynnego, który należałoby przetłumaczyć żyjący, nie? Żyjący. Żyjący to jest coś więcej niż żywy. Rośliny są żywe, ale właściwie z tego niewiele wynika. Po prostu sobie tak żyją, trwają, wegetują, nie? Takie życie wegetatywne. Natomiast Bóg jest żyjący w sensie aktywnym. On nieustannie wykonuje akt życia, akt miłości, nieustannie akty miłości wykonuje. Właśnie dla Boga miłość polega bardziej na działaniu niż właśnie na jakimś takim nieokreślonym uczuciu, czy właśnie nieokreślonych deklaracjach, prawda? Jezus kończy dzisiejszą Ewangelię właśnie takim zapewnieniem, że niebo i ziemia przeminą, Jego słowa nie przeminą, prawda? Nie przeminą. I to trzeba widzieć Boga Stwórcę, u którego słowo oznacza nie tyle deklarację, co działanie, co czynienie konkretnych dzieł. Że Księga Rodzaju tak to pokazuje, że Bóg stwarza świat mówiąc, wypowiadając słowa, nie? Wypowiadając słowa. Słońce, księżyc, ziemia, niebo, prawda? Niech się stanie to, niech się stanie tamto, nie? Że u Boga to słowo i działanie, słowo i spełnienie to jest jakby jedno i to samo. No i właśnie pewnie dlatego w hebrajskim <clears throat> dawar, czyli termin słowo, dawar, no po grecku to jest logos, a po hebrajsku dawar to oznacza i słowo, i wydarzenie, prawda? Ciekawe, bo znowu po grecku logos oznacza słowo, oznacza sens, oznacza rozum, właśnie, no, że to właśnie wszystko jest powiązane w tych językach biblijnych, nie? Właśnie, no, Księga Rodzaju tak to pokazuje, że Bóg mówi słowa, które się dzieją, które się stają się faktem, prawda? One to nie są puste deklaracje, to nie są piękne słówka, one też nie są obliczone na to, żeby uzyskać to, co ja chcę, to, co mi się podoba, to, co, prawda, na czym mi zależy. To nie są też słowa takie, jak my wypowiadamy nawzajem do siebie, żeby siebie tymi słowami, że tak powiem, wziąć pod włos, pod publikę, pięknymi słówkami omamić i doprowadzić do tego, żeby ten drugi zrobił to, co ja chcę. U Boga jest słowo, słowo, które tak naprawdę niesie Jego naturę, słowo, które się okazuje tożsame z Nim samym, okazuje się być słowem żyjącym, żywym, żyjącym, okazuje się być osobą, okazuje się być synem Boga, który przynosi nam naturę samego Boga w darze. To nie dlatego, że myśmy na to zasłużyli, nie dlatego, że my możemy Bogu coś dać, coś, czego On jeszcze nie ma, że On chce od nas coś uzyskać, <clears throat> tylko dlatego, że On chce się tym właśnie z nami dzielić, prawda? I że wszystko na to, wszystko jest tak skonstruowane, żeby nam to pokazać, że Bóg chce się z nami dzielić swoją naturą, naturą Boga żyjącego. Nie? I my jesteśmy zdolni to odkrywać, że jestem osobą żyjącą, jestem zdolny wykonywać akty życia, czyli akty miłości. Miłości takiej, jaką jestem kochany, miłości konkretnej, miłości przejawiającej się w konkretnych, codziennych czynnościach, konkretnych, codziennych dziełach, konkretnej codziennej trosce, prawda, o uprawianie i doglądanie ogrodu, w którym żyję. Prawda? Więc to, co Jezus mówi o tych słowach, które nie przeminą, że Bóg nie cofa danego słowa.
U Boga słowo i działanie, słowo i spełnienie to jest jedno i to samo. Nie? To święty Paweł do tego nawiązuje też, że jeżeli Bóg coś obiecał, to właściwie jeżeli Bóg wypowiedział słowo obietnicy, to właściwie tak naprawdę należy być już przekonanym, że ta obietnica się spełniła, że to wszystko się u Boga spełnia w momencie wypowiedzenia tego słowa. Tylko nasz problem jest taki, że my zanurzeni w czasie, my mając jakiś taki ograniczony ogląd rzeczywistości do tego, do tych informacji, które dają nam zmysły i emocje, intelekt, no my nie dostrzegamy tego spełnienia. Bóg nazwał nas swoimi dziećmi, jesteśmy rzeczywiście Jego dziećmi, nosimy w sobie rzeczywiście Jego życie i zdolność do życia Jego życiem. Tylko ulegamy takim pozorom, nam się wydaje, że żyjemy takim samym życiem jak cała przyroda wokół nas, a to jest nieprawda. A to jest w ogóle nieprawda. Dlatego potrzebujemy słowa Boga, dlatego potrzebujemy wiary, która otwiera nam oczy na pełnię prawdy. Potrzebujemy ducha, który nas doprowadza do całej prawdy. Ducha, który doprowadza, jeżeli Bóg wyrzekł słowo, obiecał nam cokolwiek, to znaczy, że należy to traktować jako już spełnione. Natomiast właśnie tu zasadza się zły duch od samego początku. Od samego początku zasadza się na naszym właśnie ograniczonym oglądzie rzeczywistości. I po pierwsze nas doprowadza do tego, żebyśmy my uznali, że nasz ogląd rzeczywistości jest jedyny, ostateczny i że jeżeli my czegoś nie widzimy, nie doświadczamy, nie czujemy, no to znaczy, że tego nie ma. A właściwie też doprowadza nas do tego, żebyśmy przestali widzieć, doświadczać i czuć i później uznali, że tego nie ma, że Boga nie ma, Jego miłości nie ma, nie ma Jego troski, prawda, że Bóg w naszych oczach przestaje być Bogiem żywym, przestaje być Bogiem żyjącym, przestaje być w naszych oczach Bogiem, który ma realny wpływ na losy świata, na historię tą wielką, na historię tą moją, na moje życie, na cokolwiek. Wpadamy w poczucie wielkiej samotności, w poczucie, że jesteśmy zdani tylko na siebie, prawda, i że musimy wszystko załatwić po swojemu. No. Musimy wszystko załatwić po swojemu. No bo Bóg nawet jeśli jest, to w naszych oczach to jest jakoś taki mało żyjący. Gdzieś tam trwający, będący sobie po prostu sobie będący, ale z tego bycia to niewiele wynika, właściwie to może nawet nic nie wynika, bo się dzieją rzeczy, które w naszych oczach to według nas, w naszym kluczu interpretacyjnym dowodzą, że tego Boga nie ma.
No i na przykład tak jak te wszystkie wydarzenia, o których mówi Jezus, według Jezusa doświadczanie tych wydarzeń, oglądanie tych wydarzeń, tak jak Jezus to mówi w dzisiejszej Ewangelii, jest dowodem na bliskość Królestwa Bożego. A w naszych oczach te wszystkie wydarzenia, o których Jezus do tej pory mówił, no są <laughs> dowodem na brak Królestwa Bożego. I teraz zobaczcie, jak dramatyczna jest różnica w interpretacji tych samych faktów, tych samych wydarzeń między nami a Jezusem. Że my takie wydarzenia, o których Jezus mówi, te wszystkie straszne zjawiska, jakie wymieniał do tej pory, to w naszych oczach to jest raczej dowód na to, że Pan Bóg stracił nad tym wszystkim panowanie, że to w ogóle wszystko idzie ku zawaleniu się, że to już zło triumfuje absolutnie i że właściwie to wszystko jest stracone. A Jezus mówi, nie, to wszystko oznacza, że bliskie jest Królestwo Boże. Że bliskie jest Królestwo Boże. Zobaczcie, jak dramatyczna jest różnica w interpretacji faktów pomiędzy nami a Jezusem. I właśnie widzicie, problem nie jest w faktach, problem nie jest w tym, co się dzieje. Problem jest w tym, jak my interpretujemy te fakty, na jaką interpretację my się otwieramy, prawda, jaką interpretację przyjmujemy. Także zobaczcie, że właśnie dlatego jest taka walka na dostęp do mediów, nie? Bo media, no właśnie, dlaczego się mówi, że media to jest władza? Bo media po pierwsze dają ci dostęp do takich faktów, jakie chcą, żebyś wiedział, żebyś znał, a po drugie w takim kluczu, w takiej interpretacji, z takiego punktu widzenia pokazują te fakty, no żebyś ty te fakty widział tak, jak dane medium chce. Ja tu teraz nie będę, prawda, wymieniał żadnych mediów z nazwy i nie będę wam mówił, które są lepsze, które są gorsze, tylko ogólnie działanie mediów jest właśnie takie, ogólnie. Dlatego na przykład w starożytnych greckich miastach, w najmniejszym nawet miasteczku, no to był teatr albo dwa. Nie? Dlaczego? No bo teatr był właśnie sposobem na to, żeby urabiać w ludziach pewien sposób myślenia, a za pewnym sposobem myślenia natychmiast szła pewna interpretacja faktów. No fakty się dzieją. Natomiast haczyk jest w tym, jak je interpretować, jak je interpretować poprawnie. I teraz w pewnym sensie jedna, czy nie w pewnym sensie, tylko jedna z najważniejszych rzeczy, jaką Jezus nam przyniósł, to właśnie poprawna interpretacja wydarzeń, faktów. I teraz mówię, Jezus daje zaskakującą interpretację tych wszystkich wydarzeń, o których mówił do tej pory, które dla nas są przerażające, straszne i dowodzą właśnie braku Boga w tej rzeczywistości, dowodzą triumfowania zła. Jezus mówi nie, to jest dowód na bliskość Królestwa Bożego. I mówi, mało tego, to nie jest dowód końca świata. Nawet jeżeli te wszystkie fakty, wydarzenia, o których Jezus mówił, dzieją się w przestrzeni publicznej, w skali globalnej, nie?
To nie jest dowód końca świata, bo nie przeminie to pokolenie, aż to wszystko się stanie. Że każde pokolenie tego doświadczy, bo tak się toczy historia świata. I że w takiej właśnie historii świata Bóg żyjący realizuje swój plan, nad tym wszystkim panuje, nad tym wszystkim czuwa. Jezus zaczyna dzisiejszą Ewangelię, dzisiejsze słowo od tego, żebyśmy zwrócili uwagę na figę i na inne drzewa. Dlaczego na figę i na inne drzewa? Adam i Ewa po grzechu spletli gałązki figowe, próbowali się okryć gałązkami figowymi swoją nagość, prawda? Na rozkaz Boga wyrosły z gleby drzewa owocowe, smaczny owoc rodzące. I te owoce z drzewa stały się pokarmem dla pierwszych ludzi. To dla nich Bóg wyprowadził z gleby te drzewa. To dla nich zasadził ogród w Eden. To dla nich te drzewa rodziły te owoce i były znakiem opieki, troskliwości, miłości, obecności Boga, tego, że Bóg im towarzyszy i ich karmi. Karmi właśnie poprzez te owoce, które na Jego rozkaz wyrastają. Prawda? Tylko że ludzie otworzyli się na niepoprawną interpretację tego wszystkiego, że skoro Bóg karmi nas tylko tą grupą owoców, a tym jednym konkretnym nie, to znaczy, że czegoś nam żałuje, że czegoś nam zazdrości, my musimy sobie to wziąć, bo tego nam żałuje i zazdrości. Okazało się, że to, że Bóg nas nie karmi tym jednym owocem, to też był dowód Jego miłosnej troski, Jego obecności, życzliwości i tego, że jest z nami, bo On nie karmił nas tym, co niesie śmierć. Czyli czynił to, co dobre dla nas. Natomiast kiedy udało się nas sprowadzić na poziom zachcianek, na poziom fałszywej interpretacji tego wszystkiego, no to myśmy uznali, że to niekarmienie nas tym jednym konkretnym owocem już przestało w naszych oczach być dowodem miłosnej troski Boga, Jego obecności, życzliwości, tego, że Bóg żyjący jest z nami i troszczy się o nas, troszczy się o nasze życie. Przestało być dowodem to, że Bóg nie karmi nas owocem niosącym śmierć, przestało dla nas być dowodem miłosnej troski Boga o nasze życie i istnienie. W naszych oczach w fałszywej interpretacji stał się właśnie dowodem braku tej miłości, braku Boga, zazdrości Boga i tak dalej, bo Bóg mi czegoś pożałował. Zobaczcie, my do dzisiaj tak wierzymy, że jeżeli ja czegoś nie mam, jeżeli Bóg mi czegoś nie dał, nie zrobił dla mnie, nie wyposażył mnie w coś, nie obdarował mnie czymś, nie załatwił mi coś, no to znaczy, że brakuje mi Jego miłości, że Bóg o mnie zapomniał, że mnie karze, że coś tam i tak dalej, nie?
Nie wpadnie nam do głowy właśnie taka interpretacja, że może Bóg mi tego nie dał, dokładnie tak samo jak mądrzy rodzice nie dają na przykład małym dzieciom ostrych noży, prawda? Że może z punktu widzenia Boga nie danie mi tego czegoś jest właśnie troską o moje życie i istnienie, o mój rozwój, o moje stawanie się coraz bardziej na Jego obraz i podobieństwo, o moje rodzenie się do tego, żebym był coraz bardziej taki jak On. Że właśnie to jest ten problem, że myśmy zupełnie fałszywie zrozumieli to wszystko, wdali sobie wpoić fałszywe zupełnie rozumienie tego wszystkiego. Przestaliśmy na to patrzeć pod tym kątem, że Bóg się troszczy o to życie, Jego życie w nas, prawda? Życie Boga żyjącego, życie Boga, które jest miłością. Przestaliśmy w ogóle rozumieć miłość tak, jak ją rozumie Bóg. Zaczęliśmy rozumieć miłość, że to jest spełnianie zachcianek, wszelkich zachcianek. I teraz jak Bóg nie spełnia wszystkich moich zachcianek, no to znaczy, że mi brakuje Jego miłości, że teraz trzeba kombinować, jak tu Boga przekonać i tak dalej, jak tu sobie zasłużyć i kupić i w ogóle. No to właśnie tak to wygląda. Natomiast Jezus mówi, prawda was wyzwoli. On przynosi nam prawdę, prawdę o Bogu, prawdę o miłości, prawdę o nas. Że miłość nie polega na spełnianiu zachcianek, tylko miłość polega na dawaniu życia, życia prawdziwego, życia, które nigdy się nie kończy i na trosce o to życie, trosce o to, co to życie we mnie, o to wszystko, co służy podtrzymywaniu i rozwijaniu tego życia we mnie. Jezus dzisiaj kilkakrotnie używa w dzisiejszej Ewangelii takiego słownictwa związanego z takim słowem ginomai, które oznacza stawać się, rodzić się. Ono nie oznacza po prostu być, ale mówi o procesie stawania się, rodzenia się, prawda? To jest zainteresowanie Boga. On robi to, co służy mojemu stawaniu się, rodzeniu, wzrastaniu, rozwijaniu. I to rozwijaniu pod kątem bycia coraz bardziej podobnym jak On. On troszczy się o swoje życie, które złożył we mnie, o to, żeby to życie, Jego życie we mnie się rozwijało, żebym ja coraz bardziej żył Jego życiem, a nie życiem tego świata skazanym na przemijanie. I teraz jestem wielce rozżalony, prawda, że nie jestem sprowadzony do poziomu tego świata, tylko że Bóg stara się mnie wyciągnąć ponad poziom tego świata. I coś, co dla pierwszych ludzi było niezmierną radością, szczęściem, w ogóle szałem, nie? Że wielki Bóg mi dźwigniętemu z prochu zaproponował swoje własne życie i mało tego, jest gotowy w imię tej propozycji oddać swoje życie po to, żebym ja je miał. I to właśnie widzimy na krzyżu, to, że Bóg próbuje nam o tym przypomnieć, co naprawdę On chce nam dać. To nie, bo ja nie jestem jak drzewo, ja nie jestem jak roślina, ja nie jestem jak ptak, prawda, bo nie są spełnione moje zachcianki w ogóle.
I dlatego my nie przeżywamy tego szału radości pierwszych ludzi, no bo zupełnie odwrotnie na to wszystko patrzymy. No i właśnie to jest to, że te drzewa rodzące owoc były dowodem miłosnej troski Boga i nawet to, że Pan Bóg jednego z tych owoców ludzi zachęcał, żeby nie korzystali z jednego z tych owoców, nawet to ludzie widzieli jako dowód tej miłosnej troski Boga. Prawda, że Bóg powiedział mi, co niesie śmierć i ostrzegł mnie i ja dzięki temu, prawda, mogę tej śmierci uniknąć. Prawda? To tak jakbym miał komuś za złe, że mi pokazał, że te grzyby takie czerwone, nakrapiane w białe centki, to ty ich lepiej nie jedz, bo one niosą śmierć. Nie? Ja bym powiedział, że to jest wróg, który mnie nienawidzi, czegoś mi żałuje, w ogóle się wtrąca. Ja mam prawo mieć wolność i robić, co mi się żywnie podoba i jak mam ochotę jeść muchomory, to mam prawo jeść muchomory. Więc miłość tego człowieka, że on mnie ostrzega przed tym, co niesie śmierć. To jest miłość Boga. Natomiast myśmy dali sobie wmówić, że to jest właśnie brak miłości, że to jest zazdrość, nie? Że to jest ingerencja w naszą wolność i tak dalej. I do dzisiaj w tym szaleństwie żyjemy. Właśnie, co jest ciekawe, nie? Że to istnienie tych drzew, fig i innych drzew owocowych, rodzących smaczny owoc, który służył ludziom za pokarm, no właśnie było dla ludzi dowodem miłosnej troski Boga. Ale zobaczcie, co się stało, że kiedy ludzie dali sobie namieszać w głowie <laughs> i pletli te gałązki figowe, to dalej doświadczali istnienia tych drzew, prawda? I dalej doświadczali, że te drzewa dają im swoje liście, dają im swoje gałązki, że z tych drzew mogą dalej zrywać owoce, ale już przestali dostrzegać w tym miłosną rękę Ojca, który się troszczy cały czas o to, żeby to wszystko mieli. Że to jest dramat, że zobaczcie, że Ojciec pokazał, Bóg pokazał, że nie przestał o nas się troszczyć, nie przestał z nami być, rozmawia z nimi, przychodzi, rozmawia z nimi, no i tego wszystkiego nie dostrzegają. To, co do tej pory dla nich było źródłem radości, szczęścia, dowodem, że Bóg jest z nimi, że się o nich troszczy, to w ogóle teraz stało się pustym znakiem. Wszystko jest tu, wszystko jest w głowie, słuchajcie. Dlatego Jezus od początku do końca zabiega o nasze nawrócenie, o przemianę naszego myślenia, żebyśmy na nowo zaczęli to wszystko widzieć poprawnie. Prawda? I to właśnie tak wygląda. To właśnie tak wygląda, że prawda jest taka, że im bardziej zło się sroży, im bardziej zło szczerzy zęby, tym jest słabsze, tym bardziej przegrywa. Jedna z najbardziej fundamentalnych cech zła, które zło nam przekazało, to jest lenistwo. I teraz jeżeli zło się spina do działania, jeżeli zło się spina właśnie do wysiłku, No to znaczy, że coś go popędziło do tego wysiłku. To znaczy, że przegrywa i próbuje ostatnim zrywem jeszcze coś ugrać. To trochę tak, jakby smok spadał w otchłań i próbował jeszcze właśnie ogonem jeszcze coś zamieść za sobą, żeby jeszcze kogoś z tym ogonem pociągnąć za sobą. Właśnie to, co widział święty Jan w Apokalipsie, smok, który spada, prawda, z nieba na ziemię i ogonem jeszcze tam ciągnie gwiazdy za sobą. Gwiazdy, które dały się zwieść, prawda? I my dokładnie to samo robimy, prawda? Że doświadczamy przegranej, doświadczamy, że smok nieustannie przegrywa, tylko że to przegrywanie smoka w naszych oczach jest właśnie zwyciężaniem. To jest właśnie <laughs> absurdalne. Ja wiecie, często myślę o nadmuchiwaniu balonu. Zobaczcie, jak się nadmuchuje balon, to balon jest największy tuż przed pęknięciem. Dmuchasz, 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 on rośnie, rośnie, rośnie i największy jest tuż przed pęknięciem. I dokładnie tak samo jest ze złem, że <clears throat> ono się wydaje takie <clears throat> najmocniejsze, najsilniejsze właśnie tuż przed klęską. Że jak zło już się tak spina do bólu, prawda, jak się spina do bólu, no to znaczy, że już właściwie przegrało. I że to spinanie się, no to jest taka ostatnia rozpaczliwa próba, żeby jeszcze nas zwieść, żeby jeszcze nas pociągnąć za sobą w otchłań. No i zobaczcie, że my najczęściej dajemy się zwieść. To trochę tak, jak Jezus porównywał do narodzin. Prawda? Wiecie, jak wyglądają narodziny, że kobieta, kiedy rodzi, to przychodzi taki moment, że kobiecie się zdaje, że już gorzej być nie może. Potem w następnym momencie dowiaduje się, że jednak może być gorzej, a potem już jest po wszystkim, że jest człowiek na świecie. Jest radość, jest szczęście i właśnie już nie pamięta o bólu, bo jest taka radość z tego dziecka, że już nie pamięta o bólu. Dokładnie tak samo jest z naszym stawaniem się, z naszym rodzeniem. Dokładnie tak samo jest ze złem. Że kiedy się wydaje, że gorzej być nie może, to wtedy się przygotuj na to, że za chwilę się dowiesz, że może być jeszcze gorzej, a to oznacza, że za chwilę będzie już po wszystkim. Tylko niestety rzadko bywa tak, że ktoś nam to tłumaczy i dlatego my się bardzo często dajemy zwieść i dajemy się w tym momencie przekonać, że to nie, że to trzeba się poddać, zrezygnować, dać sobie spokój, bo to właśnie jest tak źle, że już gorzej być nie może i że to jest znak, że trzeba zrezygnować. A według Jezusa nie. To jest znak, że zbliża się Królestwo Boże i że trzeba wytrwać. Nie? I jako fundament wytrwania to on mówi, moje słowa nie przeminą. Niebo i ziemia przeminie, ale moje słowa nie przeminą. Właśnie dlatego chodzi o to, żeby się jak liny trzymać Jego słów, nie tego, co mówią nam wrażenia powierzchowne, nasze subiektywne interpretacje, tylko tego, co mówi Jezus. On mówi, wytrwajcie, wytrwajcie. To się wszystko stanie. To się będzie działo w historii świata, to się będzie działo w twojej prywatnej historii. Zobacz, ile razy ci się wydawało w życiu, Że tu już gorzej być nie może, że wszystko skończone, wszystko się wali w ogóle i czego doświadczasz? Żyjesz. I każdy z nas na końcu życia doświadczy, że co, że wszystko będzie się walić, wypadać nam z rąk, absolutnie dokumentnie wszystko. Będzie nam wypadać z rąk, prawda? Ale doświadczymy, że po tym wydarzeniu, po tym wypadnięciu nam z rąk wszystkiego dalej istniejemy, nie wypadło nam istnienie. Jeżeli ja w ciągu tego życia dojdę, dam się nawrócić i dam się przekonać, czym jest doświadczenie istnienia, że to jest doświadczenie Królestwa Bożego, to jest doświadczenie Boga, który oddaje mi siebie, swoje życie, żebym ja był, żebym ja istniał, że to jest doświadczenie istnienia, no to wtedy po przejściu przez bramę śmierci zobaczę Go twarzą w twarz, tego, który zawsze był moim życiem i chce być moim życiem aż na wieki. Natomiast jak ja będę żył wpatrzony w to, co trzymam w swoich rękach i będzie mi się wydawało, że to jest fundamentem mego istnienia, to jak przejdę przez bramę śmierci, to będę w sytuacji Adama i Ewy po grzechu pierworodnym. Że będę przekonany, że jestem nagi, wszystkiego pozbawiony, że nic nie mam i że jestem w totalnej ciemności. No bo wszystko mi wypadło z rąk, no to nic nie mam, bo wszystko się skończyło. Ale mam istnienie, mam Boga żyjącego. Tak, Bóg żyjący, który panuje nad historią moją, nad historią świata, nad wszelką historią. Bóg żyjący, który jest miłością. I we wszystkim jest Jego miłosna troska, miłosna troska o Jego życie we mnie, o wzrost tego życia, o rozwój, o zachowanie tego życia. Dlatego sztuka jest właśnie w tym. Jego słuchajcie. Słuchajcie, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. On wam wszystko powie, wszystko wytłumaczy. On was poprowadzi drogą prawdy, drogą życia, bo właśnie Bogu chodzi o to, żeby pielęgnować i rozwijać we mnie Jego życie, życie, które się nie kończy, a niekoniecznie życie tego świata, które i tak jest skazane na przemijanie. Właśnie, więc to jest bardzo ważne, bo to mówię, to o czym Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, to dotyczy życia naszego prywatnego, ale też i globalnego, to się dzieje i w makroskali, w mikroskali. I żeby rozumieć, co się dzieje, nie? Kiedy wydaje się, że już gorzej być nie może, to znaczy, że jest blisko Królestwo Boże, że się zbliża rozwiązanie, jakiś przełom. I że rzecz polega na tym, żeby wytrwać, wytrwać, aż się wszystko stanie, aż się wszystko zrodzi. Oto czynię wszystko nowe, mówi zasiadający na tronie. I my tego doświadczamy. Nieustannie doświadczamy, że On czyni wszystko nowe. I właśnie tak wygląda czynienie wszystkiego nowym, tak wygląda stawanie się, przekształcanie. Tak wygląda nasze rodzenie. Blisko jest Królestwo Boże, jesteśmy w nim, doświadczamy tego Królestwa. I tak właśnie to wygląda. Tylko właśnie haczyk jest w interpretowaniu. W interpretowaniu. Potrzebujemy słowa, słowa, które nigdy nie przemija, słowa żyjącego, słowa, które daje prawdę, prawdę, która wyzwala.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.